Mamma mia, Super Mario, będę tutaj, ja, będę pizzer. O. Pizza, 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 pizza. Dzisiaj będziemy pracownikiem pizzerii. Juhu. Będę ich wszystkich. Mamma mia, Super Mario. Jeszcze jaki samochód wziąć? To jest pytanie. Oczywiście, że ten. Super Mario, Super Mario. <clears throat> Tutaj eko jesteśmy, jesteśmy eko, jesteśmy eko. Super Mario, Super Mario. My to po pizzę. Mamma mia. Tylko proszę nie wywal się znowu. I o to właśnie mi chodziło. O, dzień dobry. O. Za dużo pieniędzy nie dostałem, ale najważniejsze, że mam pieniądze. Teraz robimy reseta, bo mi się nie chce iść do tej pizzerii, bo już nie wiem, gdzie ta pizzeria jest. Ale idziemy. Pepperoni, pepperoni. Super Mario, Super Mario. Jak będzie daleko, zaatakuję go nożem, którym tutaj nie mam, ale w prawdziwym życiu mam. Oj, przecież trzymam. Mamma mia. Czy jedziemy tam, gdzie byliśmy? Co? Będziemy jechać tam, gdzie były, byliśmy. Boże, tamta osoba, nie wiem co. Tam z kim tam będzie jadł. O, kolejny. Boże, nie wiem. Dobra, jedziemy lepszym samochodem. Jedziemy. I... Jezu, jak to No mówię tam, gdzie byliśmy. No i pizza mi się zmyczy. Pizza, pizza, pizza. Pizza ma być. A nie, bo tamte miały...
Nową osobę. Pana, y, pana, który lubi proste swoje pepperoni. Że mniej? Ej, nie, no teraz się obraziłem. Teraz będzie se pepe, o, cheese, cheeseburger, dodatki z serem i możemy już ucinać, ucinać. Mhm, mhm. O, tutaj mamy jakieś różne dodatki. I już jedziemy, bo do po kolejną rzecz. Czyli po kolejnej osoby, którym, którym jest tam, gdzie był, byłem. Ile ludzi tam wchodzi, Jezu. Wezmę teraz motocykl, mamma mia. Motocykl. Tylko jedź. Nie. Tylko znowu nie rób w tamtym odcinku. To jakiś wygibasy mi robi. No, o to mi właśnie chodzi. Nie rób mi wygibasów. No wygibasy mi robi, tam już się pracować z nim nie da. Bierzemy ekstra samochód. Samochód pierwszych wrażeń. Tych mi teraz już mi spadnie lepszy, ale spokojnie. Samochód to szybszy, taki wyścigowy. Ile tutaj tak dużo ludzi tutaj yy, daje. Ale dobrze, bo mamy pizza. Widzicie, musiałem do, yy, do góry. Do góry musiałem. Jakiejś dziwacznej... A, jeszcze trzeba... Otwórz drzwi! No, otwórz drzwi, proszę. Podoba ci się? Czarowniku jakiś. Reseta robimy, bo... Bo kiedyś mu komuś o, o oczy wydubię. Pizza, yy, no jak pizzę tu zrobić, to ja nie? Dodatki, dodatki do pizzy. A teraz szybciej to rób, bo nie wiem. Skoczę do tego, o, skoczę do tego, a nie, nie mogę. Nie mogę. W, w końcu gdzieś indziej mamy. W końcu gdzieś indziej mamy. Mamma mia. Water mile. Cicho bądź.
Nie, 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 nie. Nie pytajcie się, nie jestem podejrzany. No, nie jestem podejrzany. Hi, hi, hi. To tu jakiś pan farmer jest z krowami przyszedł. Czekaj, bo mi się ten U F O rozwalił. To mi się wygiba. O, to ten pan bez głowy przyszedł. Ten, tą czapkę masz gdzie... Za daleko i dodać to jeszcze nie, no to, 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 to jest bezsens, no. Tak nie będę pracował, tak mało pieniędzy, nie tysiąc. Tamten pierwszy miał dwa tysiące, jak miałem pierwszą dostawę yy, tego, pizzy z serem. Cóż to za... Kolejny dzwon przyszedł, a to jest... A, bo ja idę z tą pizzą do... Jezu, a nie, wzi nie wziąłem... Ta, na miejscu jest. Mhm. Nie wiem, co się dzieje z tymi ludźmi. Nie chcę wiedzieć. Mi się nic nie podoba. Jak oni tak muszą, to mów, proszę bardzo. Jeszcze z vanem z cukierkami będę jeździł. O. Czekajcie, za dwa lata Ja, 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 Boże. Nie na drodze, ty. Po kosionym będzie lepiej. Po kosionym będzie lepiej. Boże, co z tym samochodem jest nie tak? Jeszcze Spiderman. Nie mów. Nie wiem ci, bo kiedyś jak słyszałem już o pracy, to mówiłem. Nie rób takich, nie ucz się Spider, nie ucz się. Nie ucz się. Bo to nie, chcę być Spidermanem. Ja z, z golfowym będę lepiej jeździł. Takie dziury w tym mieście. A znowu ty chcesz? No ile, ile tych pizz będziesz brał? Już trzecią pizzę chcesz. I więcej dał, i więcej pieniędzy dał. Wow, więcej pieniędzy. A tutaj w ogóle mamy, mamy tutaj Z i tutaj są za pracy. No i wymaga punkty pracy dużo. I na to zbieramy, bo zaraz będziemy mieli. Jak coś dostaniemy. No ile tych dodatki z sera, z serem? sześćdziesiąt sekund muszę czekać, jak się to... Aha. Szybciej tą lodziarnią, Boże, bo czekać się nie da. Nie masz, nie, nie wiem, co mam tutaj robić tam. Imprezy po imprezie jest zawsze.
Mm. Cicho bądź tam, bo się skupiam. Jak dojechać po polsku, nie po naszemu. Drift drogi. Jezu, co tutaj robi za... Co tu robi deska? Ja to zarobiłem. To ślepa deska jest. Jezu, to jest tylko po jest tak, tak na, na jednym kole. No teraz już na jednym kole już jechał, ale już... No ale to jest chyba zwolnię się. To, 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 tutaj w ogóle nie ma jak dojść. Dziwne. Dobra, robimy jak Michael Jordan.